Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa na polskiej mapie. W dzisiejszym odcinku no kończę sobie, zmieniłem koparkę tak w ogóle yy, i kończę sobie właśnie wykopki. Tylko ta koparka ma ten minus, że no niestety jeździ tylko, yy, tylko pięć na godzinę, no ale działa fajnie, więc jest spoko. Więc tak, no kończę sobie wykopki ziemniaków i lecimy po krukowiaka do yy, zbierania. Więc tak, na samym starcie chciałem Was zachęcić do zasubskrybowania, skomentowania, złapkowania filmiku. Mam nadzieję, że Wam się odcinek będzie podobał i zostawicie coś po sobie. Yy, zmień... Aha, jeszcze jedno. Zmieniłem sobie yy, trudność na łatwy. Bo no nie oszukujmy się, na tych polach zarobić hajs dobry jest problem. Jakby były większe, no to wiadomo, żeby było lżej. Co tu jest? Wymaga zaorania. Te trzy pola musimy zaorać. I w sumie to czwarte, więc mamy roboty na ten, na tę jesień bardzo dużo roboty. Więc tak, no yy, będziemy siali jęczmień, pszenicę, więc za, zaoramy sobie na w następnym odcinku pole jedno. Yy, i oczywiście zajmiemy się zajmiemy się siewem któregoś z plonów. Później znowu i tak w kółko. Dobra, ja tu jestem, zakończyłem pracę, więc lecę sobie odstawić i jedziemy pod sklep, więc no raczej się zobaczymy się pod sklepem, bo nie będę nagrywał trasy, bo szkoda czasu na odcinku. Więc tak, ja sobie może, gdzie bym to odstawił, może tu sobie odstawię na razie. A później będę myślał, gdzie będzie mi pasować ta koparka. Na razie nawet tak sobie odstawię, żeby tylko stała. Ja sobie chyba podciągnę tą przyczepę do tamte, pod tamto pole drugie od razu. No w sumie nawet nie muszę, bo tutaj mam na miejscu, więc... Yy, dobra, widzimy się pod sklepem. Dobra, jesteśmy już prawie na miejscu. Jeszcze musiałem sobie zmodyfikować, bo nie zauważyłem, że ostatnio kupiłem bez zaczepu. No, a potrzebujemy mieć zaczep. Dobra, pojedziemy sobie tutaj polem, bo jest więcej miejsca, a ten zaczep troszkę, no troszkę przeszkadza. No zobaczymy, jak się to będzie sprawować. Mam nadzieję, że nie wtopiłem pieniędzy znowu. No bo, no nie oszukujmy się, już mam dość troszkę tych, tego wtapiania pieniędzy. Bo co chwilę coś się dzieje nie tak, jakbym chciał. Dobra, podcofamy.
Dobra, i jedziemy. Mam nadzieję, że będzie to wszystko działać tak, jakbym chciał, bo no już mam serdecznie dosyć tych, tych problemów na tej serii. Dobra, ja sobie zajadę. No niestety sąsiadowi troszkę sorgo, będę, muszę pojeździć po sorgo, no ale myślę, że się nie obrazi na mnie. Dobra, opuszczamy. Kurczę, opuściłem. Dobra, i ogień. W sumie możemy przejechać koło samych, koło samych miedzy, bo w sumie do, od dobrej strony jadę. Opuściłem czy nie? Nie opuściłem chyba. No właśnie. I teraz będzie zbierać. Nie miałem opuszczone w dół. Aha, muszę włączyć znowu wysyp. No i o to chodziło. I teraz zbieramy sobie. Myślę, że będzie to do, już troszeczkę szybciej szło. No bo tu jest yy, zbiór już będzie dosyć szybki raczej. Mam nadzieję, że będzie dosyć dużo plonów z tego. Yy, chciałbym, żeby zarobić na jakiś dobry rozwój w tym sezonie. No zmieniłem, dlatego też zmieniłem właśnie na łatwiejszy poziom trudności, bo no nie oszukujmy się, było to y, uciążliwe. Dobra, zrobimy jakiegoś strinka. Co jest? No widzę, że ciągnik już... No będę musiał go naprawić też, ja będę miał kasę. A naprawa jego jest okrutnie droga, zauważyłem. I to mi się nie podoba, tak szczerze powiedziawszy. Wolałbym troszeczkę, żeby było taniej. No bo ja, co patrzyłem ostatnio, to chyba siedemnaście tysięcy tam było za yy, naprawę. No to nie jest mało, nie oszukujmy się. Kurde. Kurde, ten ciągnik jest troszkę słabawy do tego, już wam powiem. No ale powinien sobie radzić jakoś. Mam przynajmniej taką nadzieję. No ziemniaków powiem wam, że przybywa okrutnie szybko. Że z cztery tysiące, no będzie kilka przy, na tym polu będzie dwie przyczepy pewnie. Albo tam ta, ta koparka lepiej jakoś kopie. Albo nie wiem, no nie spodziewałem się takiego aż y, obrotu spraw. Y, więc tak, no słomem w następnym odcinku mamy ogarnięte, ogarnąć pola już pod orkę, więc no myślę, że jakoś to będzie. Ej, bo ja bym mógł chyba dwa paski naraz zbierać i tak chyba zrobimy, jeśli jest tylko taka możliwość.
No bo one dosyć, ona dosyć yy, fajnie ta, ta, ten krukowiak zbiera. Sorki, mam jakieś lagi mózgu yy, i się i zwieszam trochę się przy mówieniu. Spróbujemy dwa naraz, może się uda. No nie wiem, czy coś z tego będzie. Będę, chyba będę musiał troszkę większe łuki robić, bo widzę, że no nie radzi sobie ten ciągnik z tym. Więc, o, czekajcie, wyłączę sobie. Włączyć mogę, to znaczy, ale podniosę, bo jest problematycznie. Muszę niestety takie łuki robić, bo jest problem z zawracaniem. Dobra, i o, w dół i zobaczymy, ja będę jechał środ-, środkiem, czy zbiorę dwa naraz. Teraz mi się nie udaje, a jak zjadę troszkę jeszcze pod bok, co się będzie działo? Nie, albo jedno, albo jeden pasek, albo drugi, więc no musimy tak jeździć. Czekajcie, ja sobie jeszcze może tak zrobię screena. W razie W zobaczymy, co, coś się wybierze. Więc tak, no myślę, że taka fajnie, fajniejsze będą takie wykopki. Troszkę więcej wykopek, no wiadomo, że no akurat to jest, to jest fajna praca, więc ja lubię. No i w kolejnych sezon, w kolejnych sezonach będę chciał y, powoli szukać jakiegoś większego, jakby to powiedzieć, jakiegoś nie większego, tylko jakiegoś małego, małego kombajnu do zbierania ziemniaków, no żeby to jakoś y, szło, że tak powiem, żeby tu usprawnić, a jak nie, to do buraków. Jakby się udało do buraków znaleźć, no to zajmiemy się wtedy y, burakami. No powiem wam, że ten ciągnik tak pod górkę ledwo, ledwie, ledwie, ledwie ciągnie. No więc może być ciekawie, że tak powiem. Musimy ciągnąć w tamtą stronę, halo. No nie spodziewałem się, że będzie miał takie problemy. No, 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 no. Kurde, pełna przyczepa to już jest problem. Dobra, w tę stronę i ogień. Dobra, nie będę go męczył. Wyłączmy i jedziemy wyładować. Zastanawiam się, czy, nie, tu, czy aby tutaj nie zrobić wysypu koło tego, niedaleko tego wiatraka. Wzdłuż tutaj, żeby, no żeby to szło troszkę łatwiej. Więc tak chyba zrobimy, stąd zacznę. Żebym później nie miał problemu z rozładunkiem. I czekajcie, yy, muszę zmienić sobie na przyczepę. Na którą stronę mi wyładowuje? W prawą. No to może być.
Nie będę musiał chyba yy, kupić po tym sezonie na sprzedaż, jak będziemy mieli sprzedawać jeszcze te pasy, te, ten pasy transmisyjne jakieś. No bo nie uśmiecha mi się łyżko ładować. Jedziemy może pojadę od drugiej strony, bo pod, z tej strony sobie nie radzi zbytnio, więc pojedziemy od tej strony. Zobaczymy, jak sobie będzie radził. A i za szybko w zakręt. Dobra, włączmy i opuszczamy i lecimy sobie. Fajnie, bo nawet nie zachodzi bardzo ten yy, krukowiak, więc jakoś to w miarę idzie. No, jakbym nie, nie wyrobił się między odcinkami z yy, zbiorem tego, no to dozbieramy na kolejnych odcinkach, bo no nie oszukujmy się, nie zawsze jest czas na to. Teraz to powinienem się chyba obrócić ze zbiorem. To mi się wydaje przynajmniej. Bo jakby nie patrzeć, gniotę ziemniaki przyczepą. No a tak nie powinno być. No w sumie jeszcze można, może nam się uda yy, drugą przyczepę całą zebrać na tym odcineczku i to by było dosyć fajne. Zobaczymy, ile się uda. No dwie przyczepy. Raczej tego pola całego nie zbiorę. Więc jeśli by tak było, no to mamy prawie, tak w sumie powiedziawszy, yy, będzie z pięć, ze cztery, pięć przyczep. To no dosyć, dosyć ilość. Może ogień. Byle mi się gdzie nie przyblokował tylko o drzewo, bo no to by był niefajny, to by było akurat nie, niezbyt fajne. Bo ja muszę tam jeszcze no, dwa paski przejechać i wtedy dopiero mogę się obrócić. Zastanawiam się, czy nie będę musiał jeździć tylko z górki przy tym ciągniku, bo jest dosyć mały. I właśnie dlatego też trzeba będzie powoli go zmieniać, bo nie mogę zmienić, zmienić sprzętów na większe, no bo no nie, po prostu nie wydoli, nie da rady. No, rozwój to jest podstawa na, no w tej serii. Myślałem troszkę pociąć ten filmik, ten odcineczek, ale no nie jestem w stanie, bo no mam mało czasu na nagrywanie i nie jestem w stanie po prostu wyrobić czasowo z tym. No, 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 no. Wydostanę się, czy się nie wydostanę. Już jest prawie pełna przyczepa, większa po przyczepy, więc może być problem z wydostaniem się do gór, pod górkę.
Noże, noże, noże. Może się uda. Dobra, udało się. Tylko że tu będę musiał zrobić znowu ostry zakręt. I może być problem. O nie, wykręciło nawet, że, nawet że wykręciło, to jest git. Muszę niestety trochę po ziemniakach jeszcze przejechać, bo te dwa paski muszę zebrać, żeby móc obrócić się w drugą stronę. No ale uda mi się chyba w tym odcineczku te dwie przyczepy całe uzbierać. Powiem tak, no tamta, tamta koparka była niewypałem. Przepraszam was, że nie sprawdziłem tego. No, że nie miałem już czasu nagrać nowego odcineczka, no to musiałem już tamten dodać. No ale teraz myślę, że się zrekompensowałem wam i że jeste-, będziecie zadowoleni. Bo nie oszukujmy się, jednak staram się, staram się dbać o jakość w miarę odcinków i żeby, no żeby to jakoś się rozwijało fajnie. Dobra, bo i tak nie dojadę do końca. Możemy wyłączyć i lecimy sobie wysypać na to fajnie drzewo. Mamy w sumie prawie pełną przyczepę. Myślę, że dobra, mogę sobie złożyć chwilowo, żeby mi nie przeszkadzał. I lecimy sobie z wysypaniem. No powiem wam, że myślałem, że mniej tak nie będzie aż tyle tego. Aj, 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 aj. Nie wiem, on musi, by się przydało chyba, żeby był dociążony ten krukowiak. Bo troszkę yy, troszkę jest za lekki i buja. Więc tak, no. Ja się chyba będę z wami żegnał, wysypiemy jeszcze tą przyczepę. No bo nie oszukujmy się, nie chcę też przyciągać odcinka, żeby, no żeby nie był długi, a żeby było coś ciekawego pokazanego. Więc tak, tu wyładowujemy. Tylko nie na tym, nie na tym sprzęcie. Ruszymy troszkę do przodu, żeby nie wysypało na orankę, bo będę to orał. Myślę, że no już mamy dwadzieścia ponad tysięcy litrów, więc będzie git. Więc ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, cześć.